Dzień dobry moi drodzy, z tej strony Julka i to jest sobie na moim kanale w kolejnym filmie. Dzisiaj, moi drodzy, mamy drugiego maja, czyli mamy, słuchajcie, taką pełnoprawną wiosnę. Zaczyna już być ciepło, chociaż dzisiaj był deszcz, ale powiedzmy, że jest ciepło. No i ogólnie ostatnio dużo się dzieje. Dowiedzieliśmy się chociażby, że wracamy do szkoły, dlatego stwierdziłam, że muszę wziąć życie wreszcie w moje ręce, wziąć się w garść. Getting my life together. Także postanowiłam, że musimy się troszeczkę ogarnąć, ogarnąć mój pokój, mnie. I słuchajcie, zaczniemy wszystko od ogarnięcia mnie, ponieważ ja... ja wyglądam... Musimy iść się wykąpać. Czas. Idziemy się wykąpać. Jestem wykąpana, mam suche włosy, tak no troszkę wilgotne, bo jeszcze dosychają. Ale ogólnie to są w miarę suche i stwierdziłam, że robimy teraz czas dla mnie taki trochę me time, wiecie, maseczka i te sprawy, bo dawno takiego spa powiedzmy sobie nie robiłam. Mam na sobie te uszka od Hello Body i w ogóle też będę robiła maseczkę od Hello Body i wszystko, wiecie, Hello Body, bo teraz po prostu sobie te kosmetyki testuję, ale absolutnie ten film nie jest już sponsorowany przez Hello Body. Także robimy tą maseczkę Coco Clear. Okej, moi drodzy, a więc tak się przedstawia ta maseczka. Teraz posiedzimy w tym piętnaście minut. To jest w ogóle chyba najładniejsze nałożenie maseczki, jakie zrobiłam w życiu, bo nakładałam pędzelkiem, a nie palcem. Także jem sobie takie jakieś lejsy, dawno nie jadłam chipsów chyba z miesiąc, bo w miarę się trzymałam zdrowej diety, ale ten weekend po prostu jem co popadnie. Słuchajcie, ja już się kładę spać, tu mam tylko latarkę zapaloną, już wiecie, wam to powiedzieć. Tu jeszcze sobie tylko oglądam The Crown, ale myślę, że po prostu widzimy się jutro. Mamy już kolejny dzień mojego powrotu do rzeczywistości i powiem wam, że teraz zabieramy się za sprzątanie, ponieważ mój pokój w tym momencie jest bardzo zabałaganiony. Zawsze jak robiłam z wami jakiś speed cleaning czy coś takiego w vlogach, to wiecie, to było tylko takie powierzchowne pochowanie wszystkiego, ale tak naprawdę nie wiem nawet ile nie odsuwałam już łóżka, czy robiłam takiego dogłębnego sprzątania pokoju, także tym właśnie się zajmiemy. Wczoraj ogarniałam siebie i swoją cerę, a dzisiaj musimy ogarnąć moją przestrzeń. Swoją drogą, dzisiaj znowu mam na sobie tą bluzę, jak ktoś mnie ogląda, to wie, że to jest moja ulubiona bluza i w niej chodzę w każdym filmie. Ale spoko, ostatnio zrobiłam ogromne zamówienie na Shein, Shein, nie wiem jak to się mówi. Będę miała inne ciuchy, w których mam nadzieję będę lubiła chodzić. I wiecie co? Zawsze pomijałam jedno miejsce w moim sprzątaniu i była to toaletka. Zawsze tutaj jakby wam mówiłam, że zrobię osobny film, zrobię osobny film i ile można żyć w syfie.
Więc wyjęłam chyba wszystkie kosmetyki z tutaj tej toaletki. To są kosmetyki, które są stare bądź zużyte i właśnie lecę je wyrzucić. Słuchajcie, będę używała takich chusteczek, żeby to wszystko tutaj po prostu wymyć. No i moi drodzy, tak się przedstawia zorganizowana toaletka. Jak na razie muszę to troszeczkę ogarnąć, resztę myślę sama. A więc słuchajcie, ostatecznie wszystko wygląda w ten sposób. Wiadomo, że jeszcze toaletkę będę myła i tak dalej, ale ogólnie jeżeli chodzi o samą organizację, to wreszcie jest tu jakiś porządek. Tutaj, wiecie, ta ostatnia szuflada nie jest tak do końca ogarnięta. Ona jest ogarnięta, ale na taką nie wygląda. Ale uwierzcie mi, że ja się odnajduję i tam po prostu jest cała pielęgnacja. W tym momencie mogę chyba powiedzieć, że tą część, którą mamy za mną, czyli toaletka, lustro, te sprawy mamy za sobą. Także uff, ale teraz idziemy do gorszej części. A minęły dwie godziny, odkąd zaczęłam sprzątać. Zmieniłam sobie ubranie na cieplejszą bluzę, związałam włosy i tak dalej, bo grilla jadłam. Nie chciałam, żeby mi prześmierdło wszystko. Tak jak widzicie, mamy czyste biurko, ale to nie koniec, ponieważ tutaj na dole mam jeszcze takie dwie szuflady i już w jakimś Clean With Me chyba mówiłam wam, że to są moje szuflady wstydu, że tam zawsze jest syf, ile razy nie sprzątam i tak jest też tym razem. Także za to musimy się zabrać.
No i zrobiłam tą szufladę tutaj, widzieliście, nawet długo mi to nie zajęło, o dziwo. Teraz słuchajcie, zabieram was ze sobą i robimy te kable tam pod biurkiem, bo tragedia, już nawet nie mogę ładowarki podpiąć, nic. Przez to, że ten komputer z pracy tu stoi, to po prostu dużo gniazdek jest zajętych i muszę odłączać jedne kable, żeby podłączyć drugie, także muszę sprawdzić, które tam są potrzebne, które nie, bo wszystko się poplątało. Jak mam być szczera, to lepiej niż to już zrobić się nie da. Słuchajcie, bardzo dużo aspektów już mojej produktywności mamy za mną. Ja tak naprawdę posprzątałam już wszystko, co posprzątać miałam. Tylko tutaj zostało mi jeszcze odkurzanie, ale już nie będę się ciągnęła za aparatem. Słuchajcie, nie będę ukrywała, mamy już kolejny dzień. Moja produktywność dzisiaj była na wysokim poziomie, dlatego że pracowałam, a teraz słuchajcie, dopiero będę montowała film, także to też trzeba ogarnąć, to też trzeba zrobić. Jest już dosyć późno, bo mamy dwudziestą drugą, wiadomo, późno, pojęcie względne, ale no u mnie w domu to już jest godzina, kiedy każdy się wycisza i na pewno nie nagrywa jakichś kolejnych klipów, ale uświadomiłam sobie właśnie, montując ten film, że nie poruszyłam jednej bardzo ważnej kwestii, o której tak naprawdę powinnam wspomnieć na początku, ale wiadomo, lepiej późno niż wcale. I wiem, że to się tak wydaje, że o, montowałaś cały czas od <laughs> jasnego do ciemnego kilka godzin. Nie, no tak naprawdę ten film bardzo szybko i fajnie jak na razie mi się montowało. No ale teraz chciałabym wspomnieć o po prostu bardzo ważnej rzeczy, także wzięłam ze sobą dwa planery. Jeden mój YouTube'owy, drugi taki życiowy, bardziej dla mnie, ponieważ właśnie teraz będę się zajmowała takim rozplanowywaniem tego tygodnia. Ja wiem, że już mamy wtorek, jutro środę, ale po prostu przez to, że ten długi weekend majowy, to ten poniedziałek był taki dla mnie jak weekend. No i dzisiaj był taki pierwszy dzień, który zaplanowałam sobie po prostu sama szybko wczoraj, bo byłam bardzo zmęczona, a dzisiaj będziemy rozplanowywać sobie całą resztę tygodnia. Do takiego, wiecie, życia put together. Bardzo potrzebne jest planowanie, to jakby jest klucz do sukcesu i ja właśnie w tym planerze przygotowuję sobie pomysły na filmy. Właśnie z tyłu mam takie notatki odnośnie tego, co chcę powiedzieć w filmach, jeżeli to jest film siedzony, albo też mam po prostu rozpisane pomysły. I tutaj też mam takie kosteczki, powiedzmy, na tym planerze odnośnie tego, co danego dnia miesiąca chciałabym wstawiać. Wiadomo, że to nie do końca tak wygląda, ale mniej więcej coś takiego sobie tutaj będę rozplanowywać. A ten planer nie jest taki zwykły, bo jest to bullet journal. Ja kiedyś tą tematykę u mnie na kanale poruszałam, teraz troszeczkę tego jest mniej, bo po prostu jakoś Mniej nad tym spędzam czasu, mniej po prostu mi się chciało. Zresztą ja teraz moje dni planuję tak naprawdę na telefonie. Teraz nawet nie mam jak tego pokazać, bo gdzieś tam sobie ten telefon dalej, dalej leży, bo nie chciałam, żeby mnie coś rozpraszało od montowania. Ale jakby tak ostatnio przerzuciłam się na te planery elektroniczne. To teraz fajnie mi się łączy komputer, telefon. Natomiast e, bardzo fajnie sprawdza mi się planowanie papierowe, jeżeli chodzi bardziej o jakieś takie pozytywne afirmacje, zapisywanie swoich celi, pisanie na przykład codziennie, za co jestem wdzięczna, albo właśnie takie motywacje, afirmacje, wiecie, tego typu sprawy. To wszystko robię w moim bujo i jeżeli ogólnie nie wiecie, co to, to wszystko jest, to ja na ten temat wypowiadać się nie będę, bo ja nie jestem specjalistką i jest o wiele więcej kanałów na YouTubie, które fajnie wam tą tematykę wytłumaczą, także ja się tym będę zajmowała, już tego wam nie pokażę, bo po prostu jestem strasznie zmęczona, chcę dokończyć montować ten film, wiecie, wykąpać się i pójść spać, bo od jutra mam wrażenie, że zaczyna się bardziej taka szalona część mojego życia, ponieważ, jak wiecie, wracamy do normalności, dlatego też potrzebowałam tego filmu, żeby się zmotywować do działania, bo będzie mi teraz ciężko. Jak wiecie, wracamy do szkoły, ja jeszcze nie wiem też, jak to będzie wyglądało do końca, cała hybryda od tego piętnastego maja. Wiem, że niektóre szkoły dostały już rozpiskę, ja jeszcze nie, a chciałam w tym filmie z wami o tym porozmawiać, natomiast stwierdziłam, że jakby to nie ma sensu, skoro właśnie nie wiem jeszcze dokładnie, jak to będzie u mnie wyglądało, nie chcę was wprowadzać w błąd i też po prostu nie chcę zakładać, jak to będzie, po prostu pożyjemy, zobaczymy. Na pewno będę was o tym wszystkim informowała, pewnie będzie dużo filmów na tym kanale. No i co za tym idzie, jakby ja z pracy się nie zwalniam. Mówię o tej pracy, nie o tej YouTube'owej. Chociaż stąd też się nigdzie na razie nie wybieram, mam wrażenie, że dopiero się rozkręcam. E, tak więc teraz będę miała właśnie moją normalną pracę, YouTube'a jako pracę i szkołę, która też jest powiedzmy rodzajem pracy. Jadąc na trzy etaty, czy ujadę? Trzymajcie kciuki. Nie wiem, w ogóle możecie mi pisać jak na razie w komentarzach, jak się zapatrujecie na ten powrót do szkoły. Ja z tego co widzę, zdecydowana większość jest na nie i jakby chciała wrócić od września. Ja myślę, że ja teraz też się bardzo stresuję tym powrotem, jakby jestem pewna siebie i tak dalej, ale bardzo długo w moim życiu nie widziałam się po prostu z taką dużą grupą ludzi naraz. Ostatnio to myślę, że w wakacje, bo tak to bardziej, wiecie, spotykałam się z moimi znajomymi, ale jak już to wszędzie byłam tak jakby dowożona autem, więc nigdzie tak naprawdę nie musiałam chodzić na własnych nogach albo właściwie już poruszać się autobusem, więc znowu ta codzienność, ta rutyna, ta bieganina trochę mnie przeraża. Dlatego jak wiecie, już są galerie otwarte, także też myślę, a niedługo będę miała taki pierwszy normalny dzień na mieście, bo do tej pory jedyne wyjście, jakie miałam do miasta, to bardziej do miasta, do moich znajomych, do domu, a nie gdzieś do miasta, bo po prostu nie miałam po co się tam szwendać, ewentualnie do jakiegoś spożywczego, ale tak to na tym by się to kończyło. I szczerze, z jednej strony właśnie się cieszę, że wszystko się powoli otwiera, że będę mogła wracać do normalności, spotykać się z większą liczbą moich znajomych gdzieś na mieście, bo będzie co robić, ale z drugiej strony też boję się tego powrotu do szkoły i jak sobie z tym poradzę. Jeżeli chcecie e, widzieć, jak tam mi poszło i chcecie też się motywować razem ze mną wracać powoli do tej szkoły i ogarniać się, tak jak na przykład w tym filmie, To myślę, że możecie zasubskrybować ten kanał i wpaść na mojego Instagrama, bo tam informuję Was, co się dzieje na bieżąco, tam macie zawsze po prostu świeże informacje. A więc dziękuję bardzo za oglądanie. Trzymam za Was wszystkich kciuki w szkołach, jeżeli to jest ostatni film, który widzicie u mnie na kanale, to dziękuję, że byliście ze mną i zapraszam do pozostania na dłużej. Buziaki, pa!